Dzień dobry. Witam Was, chodźcie do środka. Pokażę Wam parę rzeczy. A, dobra, nie będę tu długo nawijał. Na zewnątrz chodźcie, pokażę Wam wszystko w środku, jak to jest. Witam Was serdecznie. No i tak jak mówiłem, nagram film, dlaczego już nie będę używał agregatu. Przełącznik. Tu mam panele, tu jest agregat. Dzisiaj w ogóle już rano nie był włączony. Już wczoraj tylko agregat chodził pół godziny. Nawet nie. Także już agregat teraz aż do jesieni nie będzie pewno załączany. Tu jak widzicie już mam w akumulatorach 12,5, także nie jest źle. Tu jest 12,6. Także już jest godzina chwilkę po 8 i już panele zaczęły produkować prąd. Tu mamy 12, nie 12, tylko 3,6. Już idzie z tego tutaj stringu. Tutaj idzie, Wam pokażę, 4,52 ampera. Także już dzięki temu, że słońce wcześniej rano wstaje, to już naprawdę agregat będzie, no chyba że będzie tydzień bez słońca całkowicie i będzie padał deszcz, no ale i tak nawet w deszcz mi to ładuje. Także tu ładowareczki, te co agregat jest podłączony zawsze i wtedy akumulatorki się ładują, pójdą na razie na półkę. No i tak to będzie. Trackerka odwróciłem całkowicie na wschód, bo on pierwszy zacznie łapać promienie słoneczne. Także tak to tutaj będzie dzisiaj się ładnie ładowało. Tu ten na dole dopiero uchwyci słońce koło 10 godziny. A te, co są tutaj na dachu, to już niebawem, tylko słońce wyjdzie tutaj zza tego drzewa i będzie tutaj aż do godziny pierwszej. Później znowu jest następne drzewo, ale to znowu mam tutaj te panele, co są na dole i one będą łapały prąd. Także cały system jest tak porobiony, prawie wschód i zachód. Jeszcze tutaj jakieś bym panele dodał z tej strony, o, żeby w tą stronę świeciły, dawało. Zobaczymy, coś jeszcze wymyślę. Aha, jeszcze zapomniałem o tym moim banku energii na zewnątrz, co mam. Co prawda jest na kwasowych. 7 akumulatorów teraz jest w tej chwili, ale tu też już idzie produkcja. Zaczęła się. 2,6 amperka już idzie. No i tu jest zasilana tylko lodówka przez tą przetwornicę.
Właśnie tutaj, tak jak było na poprzednim szorcie. Dlatego już nie będę używał tego. Akurat był ten podłączony w tym roku. Tu mam dwa zapasowe. Ten jeden był w naprawie, teraz przedtem też niedawno i jest dobry w razie czego, jakby mi zimą wysiadł ten. No ale mówię, już teraz tego agregatu już nie będę musiał załączyć. Co prawda rurę sobie jeszcze dzisiaj ją wymienię, żeby w razie czego, jak będzie, mówię, znowu tydzień, ale to by musiał być naprawdę tydzień bez całkowitego słońca, ja bym musiał dużo prądu potrzebować. Ale nawet w deszczowe dni to idzie mi tutaj z tych moich paneli. Także ile paliwa zużyłem dokładnie, to Wam nie powiem. Nawet nie pytajcie, bo naprawdę i tutaj mam sprzęt piły motorowe cięłem i także te paliwo kupowałem, przelewałem, a dokładnie nie wiem. No ale to można sobie obliczyć, każdy wie, ile taki agregat pali. On jest 2800 i przedtem godzinę dziennie rano, godzinę wieczorem. Jak po prostu słońca całkowicie nie było, nie? Także no 2 godziny można powiedzieć, że mi od cały listopad chodził, można powiedzieć grudzień i stycz, 3 miesiące. No, w sumie cały listopad też nie, bo były też dni w listopadzie bardzo ładne i nie musiałem w ogóle załączyć tego agregatu. Także co jeszcze muszę wymyśleć, żeby inną rurę, bo ta rura często, często się przerywa od drgań. Muszę wymyśleć inny sposób tutaj i także chyba już trzeci raz mi w tym, przez ten, no raz na miesiąc rura mi po prostu tutaj idzie. Ale jeszcze pomyślę, żeby odzyskać jakieś może ciepło, jakiś kaloryfer bym tam puścił na sztywno. Ale to w przyszłym roku coś wymyślę. I tak jak tu <clears throat> widać, już panele tutaj te się roztopiły od mrozu. Już zaczęły produkcję. Słońce stamtąd idzie, później górą tutaj, tak jak pokazywałem. I jeszcze chciałem dać tutaj panele na tym daszku, żeby w tamtą stronę, jak będą, to wtedy jeszcze na bardzo, jak już będzie bardzo zachód słońca, to jeszcze mi będzie łapało słońce też po południu, żeby jak najwięcej tego słońca wykorzystać. Bo ze słońca energii jest darmowa, ale to przede wszystkim cieszy, że nie muszę być podłączony tutaj do tych słupów energetycznych wcale. I ludzie się dziwią niektórzy, skąd mam tyle prądu. No i dobrze. No i czego Wam życzę? Wszystkiego najlepszego. Już jak to mówiłem kiedyś w tym nowym roku, ale przede wszystkim dużo słońca, żebyście mieli. No i uciechy z tej fotowoltaiki, jak ktoś ma, a jak ktoś nie ma, to warto mieć. Chociaż zaczynać tak jak ja. Ja zacząłem od jednego panela z tamtej strony małego. I tak co jakiś czas dokupowałem, dokupowałem. Aż teraz to normalnie się stało nie obsesją, ale takim hobby typowym. Bo obsesja to nie można nazwać czegoś, co daje pożytek. Także trzymajcie się. Do następnego. Hej.